Przed Żydła w szumny, Pawol Ty, farbowana świnia, marszał królewski. Kamie zbuntowany, Zatęchła pasklerozo, gnoju zasmarkany, ty zdrajco z omozo, zażygany, jadowita mędo, ty kupło gówniana, kacapski przebłędo. Chórzu za fajdany, ropiejący strupie, Padalcu rozdeptany, Ty w żodzie na dupie, Ty diabelskie łajno. Ty głupi żołdaku, ty kurwo sprzedajna Ty ruski zupaku, wypierdku breżniewa Ty ślepy pedale, kurduplu ten głowy Ty głupi bęcwale, sukinsynie śmierdzący suszona, w wrzodzie ropiejący Ty mało zielona, ty strachu na wróble Zboczony sadysto, judaszu za ruble Ty ruski marksisto, ty pało gumowa Nędzny okupancie, zakało narodu Złamany palancie, cuknący pierdzie Pełzająca glisto, ponury skurwielu, czerwony faszysto, ty sługo kremlowy, lokaju sowiecki, ty zbóju wojskowy, pomiocie radziecki, ty mówco obłąkany, nadęty bufonie, za naród sprzedany piekło cię pochłonie. Oh.